Izabela Janachowska wyjawila prawdę na temat stalkera, byla przerazona jego zachowaniem. Izabela Janachowska dala sie poznac szerszej publicznosci jako tancerka w programie Taniec z Gwiazdami. Następnie Iza otrzymala posade prezenterki kanalu przeznaczonego głównie dla kobiet. Prowadzila tam wtedy kilka programów związanych z tematyka slubna. Zobacz też, Janachowska planuje kolejny remont. Jak zaczynasz mieszkać, to widzisz, że coś tu peklo, tu coś uszczerbione. Cudzysłów. Po latach współpracy z TVN Gwiazda zmienila pracodawcę na telewizję Polsat. Izabela otrzymala tu swój program Pogotowie Ślubne Izabeli Janachowskiej oraz zaproszenie do współprowadzenia programu Dancing with the Stars. Taniec z Gwiazdami. Jak widać, Janachowska może pochwalić się oszałamiająca kariera. Niestety jej życie prywatne nie było już tak kolorowe. Gwiazda, zanim odnalazła szczęście u boku Krzysztofa Jablonskiego, miała na swoim koncie kilka nieudanych związków. Izabela, jak na prawdziwa celebrytkę przystalo, jest bardzo aktywna w mediach społecznościowych. Niedawno na swoim instagramowym koncie postanowiła zrobić kuja. Swoim fanom wyjawiła wtedy, że jest niesmiała osoba, która nigdy pierwsza nie zaproponowała randki. Nie zdarzyło mi się, żeby ktoś nie chcieli jeść ze mną na randkę, ale nie dlatego, że jestem taka super cool, tylko po prostu nigdy wpadło mi do głowy, żeby startować z jakimś takim zaproszeniem i w ogóle nigdy nie inicjowalam takich kontaktów damsko-męskich. Bo jestem na to chyba zbyt, zbyt nieogarnięta w podrywaniu, w ogóle nie znam tematu, przyznała w sieci. Później wyjawiła, że dwukrotnie została odrzucona przez partnerów. To bardzo dziwne, ponieważ Izabela jest jedna z piękniejszych kobiet w showbiznesie. Dobra, stanę na dwóch, dalej nie chcę liczyć, haha, mówiła Janachowska. Można więc wywnioskować, że jej życie uczuciowe nie należało do zbyt udanych. Kobieta przez pewien czas miała nawet stalkera, który ja śledzili nekal. Miałam stalkera. Było to przerażające, pamiętam, że mieszkałam wtedy w Warszawie na Bemowie. Czułam się okropnie, czułam się niebezpiecznie, czułam, że ktoś mnie obserwuje. Kontroluje, to było straszne, po prostu realnie się bałam, bo nie wiedziałam, do czego taka osoba jest zdolna. To było straszne, bo ta osoba w jakiś sposób mnie znała, mówiła na Insta Stories Janachowska. Na szczęście Izabela Janachowska w końcu odnalazła szczęście. Jej wybrankiem okazał się Krzysztof Jablonski. Tancerka poślubiła przedsiębiorcę 28 czerwca 2014 roku w Iławie. Szczęśliwe małżeństwo ma syna Christophera Aleksandra. Chłopiec urodził się 10 maja 2019 roku.